Siemanko, siemanko, z tej strony Squllowski, witam was w pierwszy, znaczy nie w pierwszym, kuźwa mać, nigdy nie umiem się przywitać. Witam was w kolejnym odcinku z Margonem na spontanie, bo tak już nazwałem tą serię. Widzimy się teraz na opętanym Paladynie. <clears throat> Jak słyszycie, trochę mam chrypkę, bo jestem przeziębiony lekko. Widzę, że mi Quick Group nie działa, więc trzeba to szybko skorygować. Teraz powinno działać, przynajmniej. No i co, no i opętany Paladyn, zasada jest prosta, widzimy się, jak go będziemy bić. A, już klepią, już klepią luta, jak widzicie, czyli raczej będziemy bić. <clears throat> Jak mówiłem, jestem trochę schorowany, ale y, nagram odcinek, żeby nie było. Yy... Aha, i mnie wyzywałem jeszcze. Dobra. <laughs> I bijemy zaraz chyba tego opka, nie wiem, co oni tu robią. A, tu jeszcze idzie ostatnia osoba. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam Kinka Erfa, Owens, Hezer i Invicta. Yy, I trzy unikaty. <clears throat> Kuźwa mać. Trzy unikaty nam spadły. I łapiemy se, ale i tak nic nie złapię. No właśnie. Yy, co możemy teraz poszukać? Możemy poszukać oczywiście Demonisa Pana Nicości chyba. Mam nadzieję, że nie będą się tu dużo wycinać takiego właśnie chrząkania. O, Semuch. No to najpierw jeszcze Gale Fighter se zrobimy. Yy, oczywiście, bo takiej okazji nie przepuścimy. Semuch se stoi jakiś. Tylko kuźwa, jak mi może nie lagować ta gra. <clears throat> Dziękuję. No, on się niczego nie spodziewa, więc go walniemy po prostu. Zadziorny. Yy, parowanie. Ua, dobry, dobry, dobry zawodnik. Dobry, dobra. I jeszcze awczy, subcio. Ja sobie tu przygotowałem herbatkę, bo ogólnie słyszycie, że jestem przeziębiony, nie? Karmazynowy mściciel, to szybko, Gala Fighter i idziemy. Yy... Idę. Tylko wygram w P V P. <clears throat> Dobra, i podstępne. Dobra, ty już szybko tutaj padaj. <laughs> Dałem F K i zaraz pewnie padnę ja, nie? Ale dobra, zrespiła się dwójeczka, nie zrespiła. Dobra, idziemy szybko na Vivianę. Jest na rozlewisku Kai. Kai, Kai, Kai. <clears throat> Dobra, są już wszyscy. I teraz on napisał mi na P W, że klepie na magiki. Yy, ale coś nie chce napisać na ukośnik G, to napiszę za niego. Dobra, i bijemy już Vivianę Nandin. <clears throat> Tylko najpierw musimy wymyślić rymowankę. Łokieć, pięta, boli noga. Yy, Viviana zrób loada. No i co spadnie? Yy, spadnie nam unikat i unikat. Także subcio, git, gituwa i idziemy na Karmazyna, potem na Regulusa, potem nie wiem, co jeszcze się znajdzie, coś w międzyczasie, może przewodnik jakiś albo złodziej. Kuźwa, ale śnieg pada na polu, ja pierdzielę. Co się dzieje, co się dzieje? O, ja jestem na ulicy, uła. Yy, ile ona ma w ogóle do maksa? Yy, co? Ona zbita już została? Co? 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 Yy, Karmazynowy mściciel jest w kanionie drugim. Czyli trzeba podejść sobie tędy. Jak oceniacie Płytę, najnowszą płytę S B M Labela. Jakie wywoła na was wrażenia, jakie odczucia, która według was nuta najlepsza? Ja myślę w sumie, żeby szczerze zrobić tier listę na kanale yy, tych nut z S B M Labela, ale musiałbym sobie tam poczytać o tych prawach autorskich, żeby nie dostać strajka ani nic. Wiecie, bo tam chyba jest, że można siedem sekund puszczać yy, bez, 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 bez praw, ale yy, nie wiem, jak to wygląda w praktyce, więc yy, no. I zobaczymy, co nas teraz nas leci z karmazyn nowego Mściciela, bo tylko na mnie czekali. I leci nam, powiedz, że Pierek. U, hero, wow, wow, standardowy locik, proszę bardzo, jej, standardowy locik, subcio. Dobra, idziemy na <clears throat> Regulusa Miętnookiego, czyli najlepszego kolosa, który oddał naszej C B K, ale nie dla mnie. Sad. Dobra, idziemy, co się będziemy pieprzyć? Ja jeszcze chcę tankować, bo jak chcę to walnąć, no wiecie, o co chodzi. Dobra, to im jeszcze napiszę poradnik, że mają mieć wszyscy, ten ma mieć lód, ta ma mieć lód, ten ma mieć w sumie nie wiem co, chyba trutę, a ta ma mieć dwurękę. Dobra, i bijemy. I zobaczymy, co nam leci z Regulusa. A miał być na F. O, jest na F, no i subcio. Złoto głupców. Aha, dziękuję, dziękuję, że jestem głupi. E, dziękuję, dziękuję. Bardzo mi miło z tego powodu. Dobra, e, co tu jeszcze można poszukać? <clears throat> Co tu jeszcze można poszukać? Można poszukać chociażby... Zły przewodnik, Kośtek, Opek, Dema miałem szukać. Y, nie ma Demonisa, ale jest Sadolia, znaczy Bergemona i ją bijemy i nie oddała nic. Sadgę. Idziemy teraz na Badzior. Na Badziorze może będzie jakiś content. <clears throat> Tutaj ogólnie tak przy okazji na drugim ekranie pomagam na, y, przez Discorda k-, koledze dobierać E Q, nie? Więc... Czemu ja tu stoję na miłośniku magii? I czemu ja go ubijam? Co? Co? Teraz się okazuje, że zastępca mi ubijał miłośnika magii i to na tyle, że on nie padał. Dobra, co mogę poszukać? Mogę poszukać... Ko, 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 kochankę nocy. Idziemy jej poszukać. <clears throat> Błyskawicznie. No, mogę jej poszukać. Dobra. Może my się widzimy, jak znajdę kochankę nocy, jednak żeby tego nie przedłużać. Mamy to! Mamy to! Mamy kochankę nocy. Dobra, bijemy teraz kochankę nocy. Mamy tutaj w składzie Leru i Małego Netera. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Yy, klepie łapy, tak o. Yy, I robimy fikoła normalnie, jak spadają łapy. Znaczy nie robimy fikoła, ale coś tam zrobimy, jak spadną. Ale co spadło? Unikat na tropa od błyskawic. A, ja mam taki. Nie, niepotrzebny mi jest, ale wezmę. Jak dają, to biorę, jak to mówią. Dziękuję bardzo. Yy, no i co? O Jezu, jak poznikali nagle tutaj od razu. Siup, nie ma ich normalnie tak o. Yy, co jeszcze można tu poszukać? Można chyba poszukać opka. <clears throat> Chociaż jest duże prawdopodobieństwo, że już ktoś go zbił, ale poszukamy. A, już widzę, że ktoś go tutaj szuka nawet, chyba. Chyba, czy nie? Szukasz mordo opka, czy co? Ten tego. Idziemy sobie zbić wójta Fistuę, na którym chyba stoi. A nie, nie stoję na nim, bo jestem w aukcji.
To zamiast wójta Fistuły możemy sobie pójść poszukać lichwy. Nie, lichwy też nie chcę. Możemy sobie pójść poszukać... Hmm, co możemy sobie iść poszukać? Bacy? Bacy Bezsłowiec? Albo już możemy skończyć ten odcinek, bo ma dwadzieścia sześć minut. No nie wiem, no nie wiem. <clears throat> Możemy w sumie, dobra, skończymy ten odcinek. Pójdziemy sobie jeszcze tylko na wójta Fistułę się ustawić, tak o. Y, aha, ja mam tu unikaty, muszę sobie walnąć do depo. Ups, nie tutaj. Y, tu. Y, dobra. Y, siup, siup. Siup, siup, siup. Dobra. E, widzicie, mamy już katar taki, już, już chyba nie mogę dłużej nagrywać. Pójdziemy tylko na wójta Fistułę się ustawić z powrotem, bo nie wiem, czy wiecie, mam już trochę tutaj nawet naliczyłem sobie tych bić, ja tak szczerze powiedzmy. E, możecie się popatrzyć tutaj. <clears throat> E, Wójt Fistuła siedemset dwadzieścia sześć bić, pięćdziesiąt pięć unikatów, osiem H R, zero leg. A szkieletowa trzy żywiołów mam dwieście sześćdziesiąt dwa bicia. No więc trochę już się zacząłem tutaj z tym bawić, nie? <clears throat> Nawet mam na liczniku ubić tutaj chyba. O, dokładnie taką samą wartość prawie, siedemset jedenaście, a tu mam ile? A tu mam... Czekajcie, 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 ta siedemset jedenaście, a tu mam... siedemset ile było? siedemset dwadzieścia sześć. No to niektórych licz może mi bić, może mi nie naliczyło czy coś, albo zdublowało bicie, nie wiem jak to wygląda. O, znaleźli demonista w sali tysiąca świeci, ale sto sześćdziesiąty level trochę za niski chyba. No i co? No to idziemy na tego wójta się ustawić. No i na tym skończymy nasz odcinek, nie? Więc teraz szybki taki timelapsik, jak to robię, taki na wójta. Więc pstryk i... Dobra, jesteśmy już na wójcie Fistule. Yy, tutaj oczywiście oni dalej się chwalą tym demem, subcio, a my... Co nam spadnie z wójta Fistule? Uwaga, turka lepszy lot zrobimy sobie. Yy, porażenie. O Jezu, ale mu kryta wolne za dwadzieścia koła i odcie dupia. Dobra, porażenie jeszcze raz. Drugi krycior za dwadzieścia koła i pięknie. I trzeci teraz? Nie, teraz nie było kryta. A, to, a nie, był kryt, tylko yy, tutaj wójt ma, widzę, absorpcję. Walniemy mu krytyczną potęgę. Walniemy mu porażenie. No i co nam spada z fistuły wójta w tym ostatnim, w te ostatniej dwójce na tym odcinku? Uwaga. Flasecka pelenki. Flasecka pelenki. Hey, wake up. Dobra, już wake upuję. Yy, no i co? No i to chyba tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Był, jak widzicie pewnie po tytule, na spontanie zrobiony. Yy, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarzyka z dzwoneczkiem. Kom- komentarzyka z dzwoneczkiem, tak, kurwa. Może jeszcze od razu subika z yy, wyzwankiem, nie? Yy, łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, komentarzyka jakiegoś fajnego. Nie wiem, możecie op- napisać na przykład co u was, ja wam na pewno odpiszę, bo ja odpisuję każdemu. No i co? No i to chyba tyle. Nara. Chyba nara, no. Nara.